Cześć, dzień dobry, witam Państwa. Jakiś czas temu wrzuciliśmy film, w którym przeanalizowaliśmy sobie, ile kosztowało nas do tej pory utrzymanie Chargera z sześćdziesiątego ósmego roku, no i chcieliście poznać też koszty eksploatacji innych samochodów z naszej kolekcji. No i dodatkowo też ostatnio wrzuciliśmy film, w którym pokazaliśmy Wam, że zaczynamy remont silnika w Buicku G S czterysta i pojawiły się pytania, ile kosztuje taki remont silnika. Także dzisiaj dwa w jednym, bo przeanalizujemy sobie koszty eksploatacji naszego Camaro, w którym zaraz po jego przyjeździe do Polski musieliśmy zrobić remont silnika, także zapraszam. No, ale zacznijmy od małego wprowadzenia. Chciałbym, żebyście poznali dobrze historię tego Camaro. Generalnie jest to drugie Camaro, które kupiliśmy w naszej historii i kupiliśmy je dosłownie dwa dni po tym, jak sprzedaliśmy nasze pierwsze Camaro, sprzedaliśmy je Bartkowi i dosłownie dwa dni po tym, jak dostaliśmy kasę, pojawiło się bardzo ciekawe ogłoszenie w mega dobrej cenie na Camaro z sześćdziesiątego ósmego roku w, z pełnym pakietem Super Sport, czyli z silnikiem trzysta pięćdziesiąt, z manualną czterobiegową skrzynią, z dyfrem z wersji S S i starczowymi hamulcami, więc cena była bardzo dobra. Odezwaliśmy się od razu do właściciela. Okazało się, że jest nim dealer, który po prostu wziął to Camaro w komis i pochodzi z Nowego Jorku. Dostaliśmy dużo ładnych zdjęć, no i pod wpływem emocji, pod wpływem tego, że tak szybko udało nam się sprzedać pierwsze Camaro, dokonaliśmy spontanicznego zakupu. No i cóż, no nie dopilnowaliśmy wszystkiego tak, jak dopilnowujemy teraz, bo się dużo nauczyliśmy. Była to bardzo kosztowna nauczka. W każdym razie, gdy Camaro przyjechało do Polski, okazało się, że coś stuka w silniku. Zawieźliśmy go do Kamila z K K Motors w Łochowie. No i gdy zaczęli rozbierać silnik, okazało się, że coś, że nie okazało się, że coś nim stuka, tylko okazało się, że stuka panewka dokładnie. A idąc dalej w las, wyszło na to, że jedna głowica jest pęknięta. A to oznaczało generalny remont silnika. Także no co, nie trzeba było długo czekać, zaczęliśmy remontować ten silnik i teraz mamy wyliczone, ile ten remont silnika kosztował. Także przejdźmy od razu sobie może do kosztów.
Zanim przejdziemy do dokładnych kosztów, muszę zaznaczyć, że był to rok dwa tysiące osiemnasty, także ja nie wiem, ile w tym momencie kosztują części, ile kosztują usługi i tak dalej, więc nie bierzcie tego zbyt dosłownie, ale tak. Zestaw naprawczy silnika, tłoki, panewki, uszczelki, pompa oleju trzy tysiące sto złotych. Wałek rozrządu, popychacze, zestaw Edelbrock tysiąc złotych. Aluminiowe głowice sześć tysięcy złotych, no i można było kupić tańsze, ale żadnej złotówki nie żałuję wydanych na te głowice, bo to, co zrobiły z tym silnikiem, to jest coś fenomenalnego. E, dalej, obróbka mechaniczna silnika sześć tysięcy złotych. No, także gdybyśmy my mieli własnymi rękami e, wyjąć silnik, rozebrać go, mm, poskładać i włożyć z powrotem, to sam koszt remontu takiego silnika z aluminiowymi głowicami, silnika trzysta pięćdziesiąt, kosztowałby około piętnastu tysięcy złotych. E, ale oczywiście silnik to nie była jedyna rzecz, którą trzeba było zrobić w tym samochodzie. Wyszło kilka większych lub mniejszych rzeczy. Też zamówiliśmy do niego pakiet R S z tymi chowanymi światłami, które same części kosztowały pięć tysięcy złotych. Poza tym kupiliśmy tylną lotkę, tylny spoiler, no i kilka jeszcze innych rzeczy się nazbierało. Łącznie na samym początku, na samym starcie władowaliśmy w niego trzydzieści tysięcy złotych. No i później zaczęliśmy nim jeździć, a jak zaczęliśmy nim jeździć, to zaczęły wychodzić kolejne rzeczy, mm, na przykład, nie wiem, pompa wspomagania, pompa wody i tak dalej. No, z-, nazbierało się tego sporo, musieliśmy też wyremontować skrzynię, e, no i <laughs> pękło kolejne dwadzieścia tysięcy złotych, czyli już łącznie wpakowaliśmy pięćdziesiąt tysięcy złotych w ten samochód. Pewnie w tym momencie większość z Was się zastanawia, pewnie myśli, że jestem niezadowolony z tego zakupu, ale patrząc na to, jak idą w górę te modele, jestem wyjątkowo spokojny. No i przede wszystkim mamy w tym momencie naprawdę zajebiste Camaro, ponieważ jest trzysta pięćdziesiątka, podubana trzysta pięćdziesiątka, która na hamowni wydmuchała trzysta czterdzieści koni, pięćset niuta, jest manual czterobiegowy z short shifterem, więc to jest naprawdę zajebiste auto do jeżdżenia. E, jedno z moich ulubionych. Pomimo że nie jestem fanem Camaro, to uważam, że to jest jedno z najciekawszych aut w naszej kolekcji do pojeżdżenia. Jeżeli mi nie wierzycie, to wpadnijcie na Dzień z Klasykiem się przekonać na własnej skórze. Na pewno nie będziecie żałować.
Już dwudziestego trzeciego kwietnia organizujemy pierwszy cruise autami z naszej kolekcji. Zabierz żonę, dziecko lub kumpla i spędź cały dzień z klasykiem. Zostało już tylko jedno wolne miejsce, więc jeśli chcesz załapać się na kwietniowy wyjazd, to zapisz się na stronie w w w kropka dzień z klasykiem kropka p l w zakładce pakiety. Spełni się Twój amerykański sen. No, także skoro już sobie policzyliśmy wszystkie władowane pieniądze w ten samochód, to możemy też sobie wyliczyć, ile kosztuje każdy przejechany kilometr. Co ciekawe, tym autem zrobiliśmy dopiero dwa tysiące kilometrów, także niedużo. I więc tak, pięćdziesiąt tysięcy podzielić przez dwa tysiące kilometrów, dodać do tego koszty paliwka trzydzieści sześć litrów w mieście, pięć złotych za każdy litr, no i wychodzi nam kwota około dwudziestu siedmiu złotych za każdy przejechany kilometr, więc dużo, ale każdy przejechany kilometr w tym momencie staje się tańszy, ponieważ już nie zakładamy nic w niego więcej inwestować. Oczywiście życie nas <laughs> zweryfikuje. Jeśli chodzi o ceny ubezpieczenia, badania technicznego i tak dalej, powiedziałem o tym wszystkim w poprzednim filmie z Chargerem, więc nie będę się powtarzał. Odsyłam zainteresowanych w tamto miejsce. No i cóż, dajcie mi znać, jakie kolejne auto z kolekcji chcielibyście, żebym dla Was przeanalizował. A i co? Mam nadzieję, widzimy się na Dniu z Klasykiem. Dzięki, na razie, cześć.